Halo, halo, witam. Tydzień czterdziesty drugi. Ech, no miało być dużo lepszy ten tydzień, nie? Zresztą może sobie przypomnijmy wnioski. No siłka wraca na dobre tory i w czterdziestym drugim też yy, wleciała. No właśnie. I co do rozciągania, nie? Nie zrobiłem czter... Nie zrobiłem rozciągania na fulla, no. Nie zrobiłem. A było tak blisko, naprawdę, no. Pierwsze trzy dni, poniedziałek, wtorek, środa, ja już miałem cztery dwadzieścia pięć jednostek, nie? I na koniec tygodnia, no nie wiem, nie mogę się zebrać. Nie mogłem, kurde. A było tak blisko do nawalenia rekordu, nie? Nie, już sobie myślałem, że może o dziesięć, dziesięć rozciągań pyknę, nie? Ale się potoczyło, jak się potoczyło. No i mi się nie udało znowu. Hm. Ale jest lepiej, nie? Z tym rozciąganiem zresztą zaraz pokażę, to jest naprawdę lepiej. Ym, no, też mam napisane, że, że początek tygodnia lepiej wychodzi niż końcówka. No, znowu nie biegałem. Hej, coś się nie mogę zebrać z tym bieganiem. W sensie też nie mam za bardzo czasu. Jest to argument? No nie jest, zawsze jest czas, nie? Można w ogóle w ten sposób myśleć. Zawsze jest czas. Zawsze. No chyba, że się pracuje po szesnaście godzin, nie? No to wtedy może i nie ma czasu na bieganie. I chęci, i siły, nie? Wtedy to może rzeczywiście szesnaście godzin jak się robi. No jak czternaście godzin już się robi, to już jest słabo z czasem. No. Ale ja robię tylko dziewięć. Także czasu jest cała masa, nie? Dobra. Yy, śniegu, nie? Grudzień przyszedł. Nasrało śniegiem fest. Naprawdę fest. Eee, no i byłem na basenie, nie? Mam taki basen na dworze. Eee, nawet nie dużo ludzi było, mimo soboty, bo to sobota była. Fajnie, fajnie się przejść. W ogóle miałem takie przemyślenie, że kurde, jednak te aktywności takie niestandardowe, nietypowe, e, których się nie robi na co dzień, nie? Zupełnie inaczej smakują. W sensie cała atmosfera wokół tego jest zupełnie inna, nie? Później. Eee, długi czas później, jak się wróci już z tego, nie? Po tych aktywnościach też jest fajnie. Takie, takie kurde, coś nowego.
Dla mózgu. E, takie ukojenie trochę, no. Częściej powinienem na ten basen łazić. A ja chyba ze trzy razy tylko w tym roku byłem. No, tylko teraz to tak rekre- rekreacyjnie, nie? Ale by się przydało, że naprawdę na trening pójść sobie e, pływacki. Trochę popływać. No. E, z takich wniosków. No trochę tam podlepszyłem chodzenie, chodzenie spać w tym tygodniu, jeśli dobrze pamiętam, ale chyba tak. E, no i znowu takich biznesowych rzeczy to nie robiłem, nie? To jest też lipa. Że ja sobie zrobię trening, nie? Angielski sobie zrobię. Um, zadania szachowe. Ja już, no, FIFA Rafa, nie? No, zrobione. No YouTube'a tukę. Też chyba w zeszłym tygodniu o tym mówiłem, nie? Że YouTube'a tukę niepotrzebnie, bo to jest, kurde, gówno. sześć czterdzieści trzy. Średnia mi wyszła, czyli trochę gorzej niż w zeszłym tygodniu. No, już się staram nadrabiać te dni tutaj po zabiegu, bo tu mam trzy, cztery, sześć, nie? sześć na dwanaście. sześć treningów mi jakby zabrał ten okres. Eee, I nadrabiając po jednym treningu, nie, to jeszcze mi cztery tygodnie do nadróbki. Właśnie te nadrobienia są tak ciężkie. Naprawdę, to jest bardzo ciężko coś nadrobić. Nie można robić sobie zaległości, no bo jest potem niesamowita kaszana. Niesamowita, nie? Tak jak z tym rozciąganiem, no ja już, kurde, no ja nawet jakbym robił dwa razy więcej, nie? Bo mam pięć do zrobienia w tygodniu. A nawet jakbym robił dziesięć razy, to ile to tygodni by trwało? Naprawdę, to jest masa, masa czasu do nadrobienia, nie? Eee, no co innego zadania szachowe, nie? Bo się wziąłem w końcu. Tutaj była żopa, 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 żopa. No tu troszkę robiłem. Żopa, nie? Tu żopa. No, ale potem już ładnie cisnąłem. Ładnie cisnę już te zadanka. Się nadrabiają, nie? Powoli, powoli, bo powoli, ale się naprawdę nadrabiają. Naprawdę się nadrabiają, nie? Tu już ee, kolejny tydzień. No ciekawe, czy przyniesie mi nadrobienie. W teorii tak.
Albo będzie bardzo minimalnie brakować, nie? Ale dobra, skupmy się. W tym tygodniu co będzie? Nawet sobie zaraz zapiszę. Idę biegać kurna mol. Chociaż pięć kilosów. <laughs> Żeby przebiec, nie? Mogę dwa razy przebiec, ale żeby przebiec pięć. Bo nie, właśnie, bo ja nie jeżdżę rowerem teraz. Jak jest tyle śniegu, no to ja się bym wywalał na każdym zakręcie, powinienem biegać, ale też się nie mogę, kurde, wziąć za to. Ja pierdzielę. A powinienem, nie? Bo nie po to jest w sumie to wszystko, co robię, żeby teraz wymiękać. Słabizna. No, nie jestem zadowolony z, z niektórych rzeczy, bo z wielu rzeczy też jestem zadowolony, ale no. Jak skończę ten projekt na powiedzmy średniej siedem, no to by było fajnie, ale ile ja bym musiał nabijać, nie? Jak tu ja mam na tej stronce raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, sześć, tylko trzy, cztery, na piętnaście. No, no jest słabizna. Dobra. Chyba, żebym miał średnie zadowolenie dziewięć, nie? Ale to też jest bardzo, to jest niemożliwe prawie, że ja chyba nie miałem takiego dnia, no może i miałem tam. Raz mi się może zdarzyło, albo ze dwa, żeby mieć takie zadowolonko, no. Jest to możliwe, ale trzeba naprawdę się poświęcić. No i do tego dążę, nie? Dążę do tego. <laughs> Łeb trzeba mieć mocny. Znaczy, naprawdę trzeba mieć mocny łeb. Dobra. Bo sobie zrobiłem taką pogadankę. A w sumie nie wiem, ile już się nagrało czasu. No dobra, to by było tyle na tyle. sześć czterdzieści trzy. No i standardowo. Miejmy nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie lepiej. Do następnego byki.